Cześć!
Hej.
Oto kura.
Oto kogut. Kukuryku!
Dzisiaj chcemy się wam do czegoś przyznać.
Tak?
Tak. Karola długo się zbierała z tym wyznaniem. Karola jest kurą domową.
Takie smutne liście czarne lecące. I jestem z tego dumna, bo nie wiem, czy wy wiecie, co to znaczy curare. Z łaciny.
A to, jeśli chcecie, jeśli jesteście ciekawi, poczekajcie jeszcze pięć minut, to o tym w dalszej części odcinka.
Polecimy.
Na początek, skąd w ogóle taki pomysł na odcinek, czyli o tym podziale ról małżeńskich. Po pierwsze, my takiego podziału musieliśmy dokonać, kiedy zaczęliśmy tworzyć już normalną rodzinę, nie studiującą, bo wtedy nie było, wtedy nie było obowiązków, nie było anieli, a teraz jesteśmy już pełnoprawną rodziną z małym dzieckiem i z pracą i z obowiązkami domowymi, więc musimy to jakoś podzielić, tak żeby wspólnie ciągnąć ten wielki wózek, jakim jest nazwane życie.
Wtedy byliśmy nienormalni. O Boże, ale żeś zrobił wstęp.
Tak, i ten podział u nas wynikał z tego, że ja dobrze, ja starałem się poznać potrzeby Karoliny, a ona starała się poznać potrzeby moje. Musieliśmy sobie o tym powiedzieć, co byśmy chcieli, jak byśmy chcieli, żeby to wyglądało. To jest bardzo ważne, żeby taką rozmowę odbyć, bo każdy z nas, z, nas, z naszego domu wynosi jakiś wzór rodziny, jakiś wzór modelu rodziny. Nie, nie, nie zawsze to jest doskonały dla niego, ale jakiś obraz ma, bo wychowywał się wiele lat, obserwował, co robi mama, co robi tata, jak się, jakie obowiązki ma on jako dziecko. I tak było też u nas. My też opowiadaliśmy sobie o tym, jakie były nasze domy. Co robiła mama, co robił tata.
I u nas było w sumie dość podobnie, że to tata był osobą, która pracowała najwięcej, a mama... Yy, były takie okresy, gdzie mama pracowała, ale były takie okresy, gdzie mama zajmowała się dziećmi i yy, była w domu, czyli wykonywała różne obowiązki domowe.
No to u mnie było więcej takiego czasu, gdzie mama pracowała. Mama jeszcze, jak, jak my byliśmy mali, robiła studia, więc tam było dużo różnych rzeczy.
Znaczy no moja mama też miała firmę w sumie, więc no nieważne.
I ja dowiedziałem się, że Karolina bardzo by chciała być w domu z dziećmi, jak najdłużej. Też czytaliśmy o tym, że to jest dla dzieci dobre, więc stało...
No i to już wchodzisz na grząski teren.
Wiem, <laughs> mówię to dlatego specjalnie. Więc stało się to dla nas ważne i stało się też takim, taką podstawą do tego, żeby poświęcić czas Anieli przez Karolę w domu. Jeżeli będzie taka możliwość i jest taka możliwość, to żeby mogła to robić. Mogła się realizować, bo Karola chciała właśnie, żeby tak wyglądało nasze, nasze pożycie rodzinne.
Tak, chciałam zostać w domu, chciałam poświęcić jak najwięcej czasu swoim dzieciom.
No już Maciek powiedział, co chciałam. A ja teraz powiem o Maćku. A Maciek z kolei się dowiedziałam, słuchajcie, że Maciek jest pracoholikiem i yy, lubi pracować, yy, lubi wykonywać różne czynności, lubi pracę taką troszkę papierkową, lubi dokumenty i ogólnie no dobrze by było dla niego, gdyby pracował. Ale też bardzo chciał spędzać czas ze swoimi dziećmi, więc to się troszkę ze sobą kłóci. Yy, kiedy dowiedzieliśmy się, że jesteśmy w ciąży, to Maciek poszedł do pracy. Znaczy już wcześniej w sumie.
Tak.
No na równi mniej więcej to było. Maciej poszedł do pracy i zaczął pracować. Ja nie poszłam, bo nie zdążyłam. Yy, no i przez dwa lata, niecałe. Tak? Niecałe dwa lata Maciej pracował.
Zależy, kiedy to oglądają.
A w sumie racja. W momencie, kiedy nagrywamy, niecałe dwa lata Maciek pracował w agencji reklamowej i yy, no ja jestem za to mu wdzięczna, że jakby poświęcił poniekąd swój czas, yy, który mógłby spędzać z Anielą. Moglibyśmy się jakoś wymieniać, pół etatu ja, pół etatu on, żebyśmy mieli czas z dzieckiem porówno. Yy, ale Maciek dał mi taką możliwość, gdzie mogłam zostać w domu i spełniać swoje... Yy... Co swoje?
Pragnienia, marzenia.
Nie.
To nie wiem.
No, powołanie. Swoje powołanie. Yy, a teraz Maciej przeszedł, yy, przeszedł...
Rok, już rok temu, w dwa tysiące siedemnastym roku założyłem swoją firmę i jako szczęśliwa rodzina już yy, robimy rzeczy, które oboje lubimy.
Tak.
Karola też, też tutaj w wielu rzeczach pomaga, inspiruje. Jak robimy burzę mózgów, to ona jest jednym z tych mózgów, które się udzielają, które się udzielają, wspiera i, i w tym momencie to jest bardzo ważne.
Burzuje. Który burzuje.
Nie wiemy, co będzie dalej, bo być może Aniela pójdzie do przedszkola, Karola będzie miała dużo wolnego czasu i zrezygnuje z bycia w domu.
Nie planujemy tego.
A być, być może narodzą się kolejne dzieci, byśmy bardzo chcieli, żeby się narodziły.
Oto planujemy.
I Karola będzie mogła być cały czas w domu, co jej odpowiada.
Tak, na ten czas. Zaznaczam, na ten czas, bo...
I ja, ja, na, ja na przykład bardzo chciałbym pracować z domu, być w domu, móc zamknąć się w gabinecie i wtedy pracować, bo to jest konieczne, bo nie da się robić kilku rzeczy naraz, ale w każdej chwili, tak, w każdej chwili móc wyjść, zjeść obiad, wypić kawę, pomóc przy czymś.
Ale móc też z niego wyjść. Patrzcie, po prostu on chce mieć, poda podaje pod, pod nos podane, żeby po prostu mógł zjeść obiad, kiedy będzie głodny.
No tak, bo kura, kura domowa robi obiad, a mąż kogut go zjada. <laughs> No nie, no nie, oczywiście, że nie. Mąż chodzi i tutaj pilnuje, żeby żaden lisek kurki <laughs> nie zjadł.
A góra znosi jaja. Eee, no. No i co?
Wracamy do łacińskiego słowa curare, żeby wyjaśnić, że słowo, stwierdzenie, że Karola jest kurą domową, nie jest dla niej obraźliwe.
Jest dla mnie nawet y, takie, można by powiedzieć, budujące, bo w łacin, po łacinie, w języku łacińskim y, curare oznacza dbać o coś, pielęgnować coś, spajać, więc no słuchajcie, no jako mama, jako żona właśnie i wiem, wiem to dzięki y, Jednej y, dziewczynie z Instagrama, która nazywa się Domowa Kapłanka. Pozdrawiam cię bardzo, jeżeli to oglądasz. Dziękuję ci bardzo za to. Y, I y, dla mnie to było takie wow! Naprawdę takie wielkie wow, że mogę na to spojrzeć tak pozytywnie, że to naprawdę to może oznaczać. Nie tylko w mojej głowie, tylko faktycznie tak jest. I teraz jak ktoś mówi kura domowa, to ja wtedy wychodzę, a wiesz co to znaczy kurare?
W naszym domu to, to teraz tak wygląda, ale wiemy o tym, że za miesiąc, za pięć miesięcy, za rok, kilka lat to będzie się zmieniało, bo albo dojdą nowe obowiązki, albo odejdą te, które mamy teraz, pojawią się inne problemy. I to, co jest najważniejsze w tym podziale ról, to to, żeby robić to razem. Żebyśmy, jeżeli, nam, jeżeli coś zaczyna być nam niewygodne, Karola na przykład, Karola na przykład siedzi w domu i nagle zapragnie, bo pragnienia się zmieniają, wyjść i pracować, robić szkolenie, coś, coś działać jakoś. To ważne, żeby ona to powiedziała mi. I wtedy robimy
Burzę mózgów.
i przeorganizowanie naszego życia, tak żebyśmy dalej ciągnęli ten, to nasze życie razem, bo tak jest łatwiej, niż jak ja bym tylko ciągnął, albo Karola by tylko ciągnęła. Ciągniemy to życie razem, ale każdemu jest tu wygodnie.
Z drugiej strony też na przykład...
A na, na, tyle, na, na, na tyle, na ile to jest możliwe, bo wiemy, że nie, nie zawsze jest to możliwe realizowanie swoich marzeń, pasji, pragnień.
Tak, właśnie. To też mamy taką łaskę dużą, że możemy robić to, co lubimy. A jeszcze chciałam powiedzieć o tym, że też na przykład czasami tak jest, że Maciek wraca z pracy i jest dużo rzeczy do zrobienia i yy, no i wtedy ja proszę Maćka, żeby on mi pomógł.
No, bo też nie jest tak, że ja nie robię nic w domu.
Właśnie, o tym mówię.
A, no tak. Ale nie, że prosisz, to jest mój obowiązek też. Yy, yy, o dom dbamy razem, o finanse dbamy razem, o dziecko dbamy razem, tylko ktoś zawsze...
Robi więcej. W danej dziedzinie.
Tak, no, po, no to jest, to jest normalne, nie da się robić wszystkiego porówno, bo też mamy inne predyspozycje do robienia tych rzeczy.
Nie no, ale chodzi o to, że... Halo, proszę cię, bo nie wiesz na przykład, czy umyłam dzisiaj podłogę w toalecie, czy nie. Więc ja cię proszę, żebyś umył, bo tego nie zrobiłam. To nie jest tak, że ja cię proszę i ty możesz powiedzieć nie. <laughs> Nie, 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 on musi powiedzieć tak.
I to, co jest też bardzo, bardzo ważne, to to, żeby znaleźć sobie czas na odpoczynek. W tych naszych obowiązkach, w tym naszym rytmie dnia, znaleźć czas na pobycie raz, że samemu ze sobą, taką medytację, nawet, no, obojętnie nad czym. Odsianie myśli, odpoczynek, ale też bycie razem, po prostu, porozmawianie, wymienienie kilku zdań. To jest czasami arcytrudne, bo jesteśmy przemęczeni, szczególnie jeżeli ktoś robi wiele rzeczy. My robimy trochę rzeczy, ale wiemy, że nawet wśród naszych znajomych są osoby, które mają masę obowiązków. I wracają z pracy, mają to, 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 a jeszcze rodzina, dzieci, żona, obowiązki, zakupy. To są, to są osoby za, bardzo zaangażowane i im jest arcytrudnie, trudno znaleźć czas na to, żeby porozmawiać ze sobą, żeby pobyć, żeby odpocząć, żeby znaleźć czas dla siebie.
A to jest bardzo ważne.
A to jest podstawa do tego, żeby mieć równowagę w swojej głowie i móc tworzyć normalne, zdrowe relacje z żoną i, i życie.